Jojo, widzowie, dzisiaj będzie w pierdziel. Dobra, widzowie, ta gra będzie głośno. Dobra, kurde. Średni, hard, extreme, łatwy. Łatwy, łatwy, łatwy. O! Dobra, rozpoczynamy, walę to. Oj, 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 nie, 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 nie. Jasność? No może taka to nie, ale tam 3, bo musi być łatwo ten. A, no i tak, tak, tak. Nie, te kontrolki są okropne. Czemu jest taki głupi efekt, że się obraca? No to jest okropne, no ja pierdzielę. Granny, Slendrina, where are you? Where are you? Where are you? A, trochę to głośne, trochę to głośne. Trochę głośne. Ja pierdzielę. Jestem obsrany. O! O! Literak! Ja pierdzielę! Ja to pierdzielę! Czemu to jest tak głośno? W cholerę głośno to jest. Where is Granny? Where is babka? Na G się rzuca. Bardzo dziwne to jest. A jak tu rzucę? O kurde. Zapalamy latarę i gasimy. No i od razu się chowamy, to jest bardzo koks. Tylko gdzie ta Granny? Czy ona jest taka wolna? O, chodzi tam, chodzi tam. Czy ja właśnie wlazłem do szafy i się nie schowa? Czy tak da się zrobić? Czy ona mnie wtedy złapie? Okej, mega się boję stąd wyjść, więc testuję tą Granny po prostu. Czy ona przyjdzie tak obo, ja skaczę? Czy raczej ma wywalone? Nie, raczej nie ma wywalone. Zostałem <laughs> zabetonowany, no to... Ja pierdzielę. Puszkę przewróciłem. Ona przyjdzie od tamtej, nie? Nie wiem, czy tu nie jest zamknięte przypadkiem. Czy ja właśnie Co? Ja nawet nie wiem, gdzie ta puszka była, no. O kurde, czy te drzwi są takie kozackie, że się same domykają? W sensie na stryk, bo tutaj czuję się mega niebezpiecznie. Dobra, rzuciłem oponę, nie na dywan. Chciałbym, żeby przyszła i poszła tędy. Ja się boję tej Granny, bo ona nie działa tak jak zwykła Granny, nie? W sensie no... Zwykłą Granny to łatwo zlurować, żeby poszła tu i tam. A ta babka... To raz słyszy, raz nie słyszy, raz ma wywalone, raz nie. Widziałem ją. Widziałem tą pierdzieloną babkę. No musisz tam iść. Chodź tu, ty... Kurde. Co tam jest? Flagi jakieś? Idziesz tu? Halo, Granny.
Nie, ona serio jest wolna. Antena. Szczerze, bez latarki jest nawet czasami lepiej. Też dużym minusem moim zdaniem jest to, że tam w tym domku i w tym ogólnym domie to kurde jest za blisko po prostu. W sensie mega mi się to nie podoba, no to jest takie głupie. No bo nie wiem, z której strony on nawet przyjdzie, no to jest bez sensu. To dodaje mi takiej niepewności, że nawet nie wiecie, nie? Okej, to jest potrzebne tam. Jeszcze na górze takie coś było, nie? Granny, granny! Poszła tam ta babcia? Halo, halo. Kurde, chciałem mieć tyle pewności, że na przykład tacy youtuberzy, co nagrywają różne filmy czasami, bo ja to mam takiego stresa nagrywając tego Granny. Ja się za cholerę nie nadaję do horrorów, nie? Mówię wam. Okej, ryzykuję. Ajajaj, było blisko. Okej. O, to są te drzwi, do których mamy... Ale tam są jeszcze jakieś drzwi? Gdzie te drzwi do cholery prowadzą? O, jest opona. Ale nie uciekamy autem. Nie będę potrzebował opony. Dobra, walić tą płytę. Nie wiem, czy my tego będziemy potrzebowali, ale ja się po prostu schowam i poczekam, aż ona tu przyjdzie. I sorry, jak będzie za głośno, wiem, że będzie głośno, ale muszę cokolwiek słyszeć w tej grze. Już ledwo słyszę te puszki, które są tak cholera głośne. Ja w ogóle w takie gry jak FPS czy FNAF 4 to... Czy to granie chociażby, gdzie trzeba polegać na słuchu, to ja jestem... Dobra, nic w tych podziemiach już nie ma. Tam jest jakaś benzyna, ale to nie wiem, czy to mi potrzebne. Szczypce. Potrzebne nam tam. Zaraz to ogarniemy. A i mówię od razu, żeby nie było. Jak zginę chociaż raz. Antynia jest w dolnej części domu. A pierdziele. Ty. Chwila, chwila, chwila. Przecież... Gdzie to jest? Która to jest część domu? Czy ja bym tak nie zluruję w taki sposób? Nie, to chyba jest jakaś część domu, która... Której normalnie nie ma, tylko tu jest. Aha. Ja chciałem wyjść, a ona tu stała, nie? Przecież to jest śmieszne. Gdzie ta gra? Ona mnie nie widziała? To muszę latarkę włączyć, żeby ona mnie widziała? O co chodzi? Przecież ja jej dosłownie przed łbem stanąłem. O co? Co? Ta gra jest tak zbagowana, że ja nie dowierzam po prostu. Co cholera? Co? Co tu się stało? Co kurde?
Ja nie wiem, co ja mam robić. To bo ona mi tędy nie wyszła, nie? A, pff, ja mogę w pudła wchodzić. Super. A jakbym tam poszedł i rzucił to? Usłyszy to? Serio, tyle roboty, a i tu nawet nie... Nawet klucza nie było. Serio, tam nic nie było? Ty, ja na nic co robiłem? Przecież to jest głupie, no ja... Czemu tu jest to cholerne przejście? Czemu tam nic nie było? Jeszcze tą antenę muszę... Jeszcze to, nawet nie wiem, do czego to jest. Ja nie mogę. I pół dnia siedzę w tej... Znaczy, sorry, północy siedzę w tej... Poszła, poszła tam. Dobra, mamy coina, żeby szybciej biegać. 3, 4, 2, 5. Czemu to nie zadziałało? Teraz to na pewno słyszała, nie ma opcji. O, może tam trzy. W ogóle to jest jakaś świąteczna gra, nie? Bo tu są... Słyszała, czyli słyszy to. Ja pierdzielę, ale wtopa. Okej, wpisałem dobry kod. 3425. Tego już nie potrzebuję. To teraz tylko pytanie, gdzie ja podziałem te nożyczki? Tu są. Czy nożyczki? Nie wiem, co to w sumie jest. Kurde, widziała mnie. Brakuje mi masteryki. Okej, dół to była moja ostatnia szansa. Przejrzałem cały i nic nie ma. Czyli analizujmy. Z tego nic nie dostałem. Nożyczkami mogę przeciąć górę, ale to też nic nie da właściwie. Tam był. Dobra, przeciąłem te kabelki. Dobra. Jednak nie wiem, gdzie ta skrzynka jest. I mamy lekki problem. Ale to przynajmniej jest fajny błąd. No to garaż, garaż, garaż zostaje nam. I nie mamy nic innego do zrobienia. Oj, ona to jednak słyszy. Gra z babką, kto pierwszy dojdzie. Dobra. Walę to. Lecimy. Lecimy do auta. No, bo co ja chcę, ale ta gra nie jest naprawdę wolna, nie? Jeszcze kołka nie znalazłem nawet. No ja pierdzielę. Czy ja tu nic w tej grze nie zrobiłem? Nie, tak szczerze, widzowie? No tu jest ten obrazek. Ale nie mam większości rzeczy. Dobra, poddaję się.
Kurde, nie. Ten jumpscare jest słaby, ale te efekty, to aż mi boli głowa. O, dobra, dobra, jeszcze zrobimy tylko tą śmierć, bo być może można szybciej złamać tą rurę. Nie, walę to. Nie chcę tego <laughs> robić, po prostu chcę. Czy ona tu przyjdzie? To będzie też dobry tip. Czy ona tu przyjdzie? Fajka. Przyszła tu. Ale wyjdę. Czy zobaczę jej efekt tego? Nie? Serio? Nie złapie mnie! <laughs> Ja pierdzielę. O kurde! Ale to jest komedia. Babciu! <laughs> No chodź tu! Kurde. Jakie jest kurde głupie. Jeszcze ją walę tymi drzwiami, nie? Ja ją Dobra, złapała mnie. Ale <laughs> to jest taka komedia, widzowie. Specjalnie się już daję złapać. A, tu też jest ten, no, faktycznie. Ale kurde, taką mam bekę z tej Granny. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że się spodobał.